dwunastego czerwca w Parku Słowackiego w Bielsku-Białej odbędzie się dziewiąta edycja Beskidzkiego Festiwalu Dobrej Energii. O tym wydarzeniu podczas konferencji prasowej w Urzędzie Miasta poinformowali zastępca prezydenta Bielska-Białej Adam Ruśniak oraz pracownicy Biura do Spraw Zarządzania Energią.
Ten festiwal, można powiedzieć, ma taki wymiar edukacyjny, czyli przez zabawę gdzieś tam te elementy edukacyjne kierowane są czy to do, do dzieciaków, czy do osób dorosłych. Natomiast miasto na co dzień pracuje nad różnymi, nazwijmy to takimi twardymi rozwiązaniami, które by w sposób jakiś znaczący ograniczyły smog, czy, czy to ta uchwała osłonowa, nad którą obecnie pracuje Rada Miejska w porozumieniu ze służbami prezydenta, czy też poprzez takie działania jak wymiana kotłów na paliwa stałe, na, na ogrzewanie gazowe i inne formy, takie na przykład jakby w tym roku chcemy to zainaugurować, czyli tworzenie tak zwanych parków kieszonkowych, czyli takich enklaw zieleni w mieście, które będą powodowały dodatkową produkcję czystego, może nie powietrza, ale tlenu.
Tak naprawdę ten festiwal jest tylko uwieńczeniem, jest takim tortem urodzinowym tak naprawdę dla tych, którzy przez cały rok pracują z młodzieżą i dla samej młodzieży i dzieci. W całym sektorze edukacyjnym mamy około dwustu nauczycieli, którzy mają, są w kontakcie z naszym biurem i którzy przekazują dzieciom i młodzieży treści związane z oszczędzaniem energii, z odnawialnymi źródłami energii, z właściwym korzystaniem z energii, wody, gazu, transportu, ze segregowaniem śmieci również.
Na festiwal złożą się przeróżne atrakcje zarówno dla tych najmłodszych, jak i dla dorosłych mieszkańców Bielska-Białej.
Dla przedszkolaków to, co najbardziej lubią, odlotowe Bielsko, czyli wypuszczenie baloników w powietrze symbolizujących ambasadorów klimatu w towarzystwie prezydenta miasta Jarosława Klimaszewskiego. Dzieci zobaczą także spektakl Ekostworki, Tajna misja ratunkowa. Będą taniec dobrej energii tańczyć. Pojawi się też propozycja dla nich, czyli konkretne warsztaty, gdzie będą mogły się bawić edukacyjnie, ruchowo. Następnie przyjmiemy uczniów od godziny dwunastej do czternastej z trzydziestu szkół w nasze, z naszego miasta, a tam także warsztaty, z tym, że te warsztaty będą przygotowane przez starszych uczniów ze szkół ponadpodstawowych. A dla mieszkańców bardzo wysmakowana gra. Gra pod tytułem Ekobiznes, zapanuj nad energią. Przygotowaliśmy specjalną ekowalutę w postaci tak zwanych energisiów o nominale jednej kilowatogodziny. I zbierając te, te pieniążki, inaczej mówiąc odpowiadając na różne pytania, zagadki, rozwiązując krzyżówki, mieszkańcy, rodziny będą mogły zdobywać tą ekowalutę.
A tą ekowalutę wymieniać w ekobazarku na różnego rodzaju nagrody. A więc można powiedzieć, że ich wysiłek się opłaci. Mamy takie właśnie hasło w tym, na tym festiwalu: Miasto dobrej energii, twoja energia się liczy.